Co zrobić, żeby codziennie w naszym komputerze, w naszym Excelu pokazywała się dzisiejsza data? Żeby to zrobić, możemy użyć właśnie funkcji dziś. Funkcja dziś codziennie pokazuje nam dzisiejszą datę, która pobrana jest z komputera. Czyli w komputerze, jeżeli macie dobrze ustawioną dzisiejszą datę, to ta funkcja też będzie dobrze działała. Aby ją zastosować, po prostu zapisujemy równa się i wpisujemy nazwę dziś. Funkcja ta nie ma żadnych argumentów, czyli po tak naprawdę pierwszym nawiasie nie musimy nic zapisywać. Zamykamy po prostu nawias, klikamy Enter. Dzisiaj jest 9 stycznia roku 2021, dlatego też tutaj ta moja dzisiejsza data się pokazała. Jutro jak otworzyłbym ten plik, no to tutaj byłoby 10 stycznia, później 11 i tak dalej. Alternatywą dla tej funkcji jest użycie skrótu klawiszowego, czyli żeby wprowadzić datę dzisiejszą, możecie po prostu zaznaczyć jakąś pojedynczą komórkę, a następnie wybrać skrót Ctrl średnik. Ctrl i średnik. I wtedy zobaczcie, efekt jest dokładnie identyczny, też mamy zapisaną tutaj datę dzisiejszą. Różnica polega na tym, że ta data wprowadzona za pomocą skrótu, ona się nie aktualizuje, czyli cały czas będziemy mieli tutaj 9 stycznia, a tutaj będziemy mieli 9 stycznia dzisiaj, a jutro 10, później 11 i tak dalej. Funkcji dziś możemy użyć po to, żeby porównać tą datę dzisiejszą na przykład z jakąś inną datą. Daty, podobnie jak liczby, możemy od siebie odejmować, możemy je dodawać, możemy do daty dodawać liczby i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ w Excelu data ma zawsze swój odpowiednik w liczbie. No i na przykład gdybym chciał tą moją tutaj datę dzisiejszą zamienić na format zwykły liczbowy, to uzyskałbym taką liczbę 44 205. Oznacza to, że liczbę 1 po wpisaniu do komórki i po zamianie jej w tym miejscu, gdzie mamy różne formaty w Excelu, po wybraniu formatu daty krótkiej otrzymam taką oto datę. Czyli to jest data pierwsza w Excelu, data początkowa, każdy kolejny dzień to jest po prostu liczba o jeden więcej. No i dzięki temu, że data jest liczbą, liczba może być zamieniona na datę i na odwrót, możemy właśnie na datach wykonywać różne operacje matematyczne. Możemy daty ze sobą właśnie porównywać, dodawać, odejmować. I co teraz zrobimy? Mamy tutaj w kolumnie F podaną datę produkcji różnych produktów, natomiast w kolumnie G mamy datę dostarczenia tego towaru do nas. No i gdybyśmy na przykład chcieli, powiedzmy, obliczyć, ile czasu, ile dni minęło od momentu wyprodukowania danego produktu, to możemy po prostu od daty dzisiejszej odjąć datę produkcji, która jest zapisana w kolumnie F. Czyli odejmujemy od siebie po prostu te daty, tak jakbyśmy odejmowali od siebie dwie liczby. Data późniejsza to jest po prostu liczba większa, data wcześniejsza to jest liczba mniejsza. Zapisuję więc równa się, Zaznaczam komórkę J5, gdzie mam zapisaną funkcję dziś. Mogę też bezpośrednio w funkcji wpisać po prostu funkcję dziś. No i odejmuję od tej funkcji datę produkcji, czyli zaczynam od tej tutaj, tą sobie komórkę wybieram i sprawdzam, ile dni minęło od wyprodukowania tutaj produktu numer 1. Enter. No i tutaj mam wpisaną datę, ponieważ w komórce był ustawiony format daty, muszę go więc zmienić na format liczbowy. Minęło 531 dni, schowam jeszcze tylko sobie miejsca po przecinku, czyli od daty dzisiejszej, między datą dzisiejszą a tą datą minęło 531 dni. Jutro jak otworzysz ten plik, będzie tutaj 532 i tak dalej, i tak dalej. Czyli po prostu funkcję data możemy wpleść w nasze obliczenia, wykorzystać ją po to, żeby ten wynik codziennie nam się zmieniał. Możemy w ten sposób na przykład sprawdzić, ile kontrahent ma czasu do zapłaty, ile minęło czasu od momentu, w którym on powinien już zapłacić i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam na moje kolejne filmy. Zapraszam również na mój kurs Udemy. Oczywiście nie zapomnijcie subskrybować kanału.